Top 3 znaki zodiaku, które mają niesamowitą determinację w karierze. Dla nich słowo porażka nie istnieje. Miejsce trzecie zajmuje baran. Nie ma rzeczy niemożliwych. Barany to urodzeni zdobywcy. Jak sobie coś wymyślą, to choćby mieli przebiec maraton po rozżarzonych węglach, dopną swego. Pracują szybko, intensywnie i nie uznają słowa nie da się. Ich życiowe motto? Albo znajdę drogę, albo ją sobie wydepczę. Miejsce drugie zajmuje skorpion, strateg w biznesie. Skorpiony nie walą drzwiami i oknami. One czekają, analizują i działają w idealnym momencie. Mają w sobie żelazną wolę i determinację, której mogą im zazdrościć nawet rekiny biznesu. Kiedy inni się poddają, skorpion zaciera ręce i mówi: teraz moja kolej. Miejsce pierwsze zajmuje koziorożec. Król ciężkiej pracy koziorożce to absolutni mistrzowie konsekwencji. Ich kariera to nie sprint, a maraton. I to taki, w którym wygrywają bez zadyszki. Ciężka praca, cierpliwość i wytrwałość to ich klucz do sukcesu. Jeśli ktoś mówi daj spokój, koziorożec tylko podciąga rękawy i robi swoje. Czy jesteś jednym z tych znaków, czy twoja determinacja ma inne oblicze? Daj znać w komentarzu.